Katarasińska. No niewiele czasu pan poseł pani zostawił.
Panie premierze, to, że opozycja pana nęka, to pan powinien no, być do tego przyzwyczajony. Ale my tą debatę prowadzimy, bo niech pan zapyta kolegów z Solidarnej Polski, dlaczego oni nam pomogli w zorganizowaniu tej debaty. Co oni takiego wiedzą? Bo prawdę powiedziawszy, to jest takie ugrupowanie, które wie dużo. Więc my pytamy dlatego, panie premierze, że procedura to nie tylko strona w internecie, do której pan mnie odsyła już chyba piąty raz z rzędu. Procedura to jest tak: regulamin, nabór, zasady i lista. To ja się pana pytam, gdzie jest te czterysta milionów? Bo o to nam chodzi. Kto je dostał, panie premierze? Pan uważa, że opublikowanie listy beneficjentów czterystu milionów publicznych pieniędzy to nie jest procedura? A pan pamięta, co się działo w listopadzie, kiedy pan pierwszą listę opublikował? Wtedy złożyliśmy ten wniosek. Wtedy pan nie miał odwagi mówić trzy godziny, tak jak wczoraj na posiedzeniu komisji. Więc panie premierze, prosimy o przedstawienie pełnej procedury zakończonej listą beneficjentów.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo pani.